Na specjalne życzenie fanów dopełniamy obrazu naszej epickiej trylogii ciekawostek o Harrym Potterze. Po ekscytującej części pierwszej i mrożącej krew w żyłach części drugiej nadchodzi nieunikniony finał naszej historii. Po raz trzeci i ostatni zanurzmy się w świat Hogwartu oraz fantastycznych zwierząt i jak je znaleźć, bowiem tym razem dodatkowo przedstawimy kilka ciekawostek ze zbliżającego się spin-offu serii. Zaczynamy! Chrisa Columbusa do wyreżyserowania pierwszej części Harry'ego Pottera nakłoniła córka Eleanor, której bardzo spodobała się książka. Warner Bros. Powierzył mu to zadanie ze względu na doświadczenie reżysera w filmach familijnych.
Good afternoon, class. Welcome to your first flying lesson.
Początkowy scenariusz Michaela Goldenberga do Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego został odrzucony. Przyjęto natomiast skrypt Stevena Klowsa, który twierdził, że tekst musi mieć brytyjski charakter.
You're a wizard, Harry. Unless the culprit is caught, it is likely the
W filmie mieli występować sami aktorzy brytyjskiego pochodzenia, co ostatecznie się nie udało. Pierwszym członkiem obsady został Robbie Coltrane, odtwórca roli Hagrida i zarazem fan serii. Kolejnymi wyborami samej J.K. Rowling byli Alan Rickman, choć początkowo Snape'a miał zagrać Tim Roth, a także Maggie Smith. Irlandczyk Richard Harris zgodził się zagrać Dumbledora dopiero po namowach wnuczki, a Rowling odrzuciła propozycję zagrania Lily Potter, ponieważ, jak twierdziła, nie miała wystarczających umiejętności aktorskich.
Foul, loathsome, evil little.
Najwięcej problemów twórcy mieli z obsadzeniem ról młodych czarodziejów. W pierwszych castingach nie wyłoniono żadnych odtwórców, a Daniel Radcliffe stał się Harrym Potterem w wyniku kilku zbiegów okoliczności. Chłopak osobiście nie zgłosił się do castingu, lecz jego umiejętności zauważył reżyser, który zasugerował producentom kandydaturę Radcliffe'a. Drobny problem stanowiła nadopiekuńczość rodziców aktora, więc dopiero negocjacje z nimi umożliwiły angaż utalentowanego chłopaka.
You do realize, of course, we can't keep out, you know.
Głównymi lokalizacjami, w których kręcono Harry'ego Pottera, były zamek Alnwick i katedra Gloucester. Kontrowersyjnym wyborem była zwłaszcza druga z wymienionych lokacji. Mieszkańcy Gloucester protestowali przeciwko kręceniu filmu o magii w katedrze, czyli świętym miejscu. Zdjęcia powstawały również w innych zabytkowych lokalizacjach w Anglii, katedrze Durham, na Uniwersytecie Oksfordzkim oraz w Harrow School.
Film kręcony był również w miejscach stworzonych na potrzeby zdjęć. W studiu realizowano sceny rozgrywające się w komórce Harry'ego pod schodami, pokoju wspólnym Gryffindoru, chatce Hagrida i w większości komnat. Zdjęcia do Komnaty Tajemnic rozpoczęły się już 3 dni po premierze Kamienia Filozoficznego. Myślicie, że w trakcie zdjęć młodociani aktorzy mogli olać naukę? Nic bardziej mylnego. Najpierw 4 godziny spędzali na planie filmowym, by potem przez 3 godziny się uczyć. Przynajmniej tak brzmi oficjalna wersja. Angielski tytuł pierwszej części filmu, Harry Potter i Kamień Filozoficzny, różni się od amerykańskiej wersji brzmiącej Kamień Czarodziejów. Ze względu na tę różnicę w scenach, w których pada tytułowe określenie, aktorzy musieli odgrywać je dwukrotnie. Raz wypowiadając słowa Kamień Filozoficzny, a za drugim razem Kamień Czarodziejów. W trakcie zdjęć do Czary Ognia Daniel Radcliffe wpadł na pomysł zrobienia zdjęcia bożonarodzeniowego całej ekipie. Artyści ubrali się w stroje reniferów, a zdjęcie robiono pod wodą, w basenie, który służył jako element planu zdjęciowego. Okres produkcyjny Księcia Półkrwi trwał raptem 10 miesięcy. Czy tak ekspresowe tempo realizacji filmu odbiło się na jego jakości? Osądźcie sami. Natomiast produkcja dwóch części Insygniów Śmierci zajęła 16 miesięcy. Lecz należy pamiętać, że w tym czasie nakręcono prawie 5 godzin materiału. O rolę Lavender Brown ubiegało się ponad 7000 dziewcząt, natomiast Cho Chang chciało zagrać 3000 kandydatek.
But you can't fight this war on your own.
Najbardziej pracochłonną sceną pod kątem użycia efektów specjalnych w pierwszej części Insygniów Śmierci była sekwencja z 7 Potterami. W jej trakcie użyto 29 kamer oraz specjalistycznego sprzętu, by upodobnić dublerów do Daniela Radcliffe'a. Rowling napisała książkę pod tytułem Fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć w 2001 roku i dochód ze sprzedaży przeznaczyła na potrzebujące dzieci. Dodajmy, że autorka napisała powieść pod pseudonimem Newton Scamander. Książka jest podręcznikiem, którego tematem są magiczne zwierzęta. Dlaczego akurat taki wątek? Rowling przyznała, że czuła się kompetentna w tej materii. W podręczniku opisanych zostało około 85 gatunków magicznych stworzeń.
Set magical beasts loose in New York. Yes. Where is this man?
W fabule filmu wystąpią nawiązania do prawdziwych wydarzeń, jak na przykład do sprawy procesów czarownic w Massachusetts, które miały miejsce w latach 90. XVII wieku. Ukazanie tej historii ma wyjaśnić, dlaczego bardziej współcześni czarodzieje czują niepokój na myśl o ujawnieniu się Mugolom.
Wiemy już, jacy będą główni bohaterowie filmu. Porpentina Goldstein pracuje w Magicznym Kongresie Stanów Zjednoczonych, który jest odpowiednikiem Potterowego Ministerstwa Magii i poznaje urodzonego w 1897 roku Newtona Scamandera w trakcie jego pobytu w Nowym Jorku. Siostra Porpentiny, Queenie, potrafi czytać w myślach, a konkretniej poznawać najgłębsze sekrety danej osoby. W Fantastycznych Zwierzętach pojawi się pierwszy mugolski ważny bohater spośród wszystkich bohaterów z cyklu o Harrym Potterze. Będzie nim Jacob Kowalski, przemysłowy pracownik i aspirujący piekarz, który jakimś cudem pozna Newtona i będzie jego kumplem.
Your skull is susceptible to breakage under immense force.
W trakcie swojej nauki w Hogwarcie Newton Scamander należał do Hufflepuffu. Jego późniejsza kariera była bogata. Scamander obejmował różne istotne stanowiska i sporo podróżował w celach badawczych. W 1979 roku otrzymał nagrodę Merlina drugiej klasy, która uważana jest za jedną z najważniejszych nagród w świecie magii. Ważniejsza jest tylko nagroda pierwszej klasy. Obecnie jest na emeryturze i żyje w mieście Dorset z żoną Porpentiną. Jego wnuk, Rolf, poślubił Lunę Lovegood jakiś czas po wydarzeniach z Insygniów Śmierci. Scamander nie pojawia się osobiście w żadnej z części Harry'ego Pottera. Jego nazwisko pada jedynie w Kamieniu Filozoficznym, jako autora Fantastycznych Zwierząt oraz pojawia się na mapie Huncwotów w więźniu Azkabanu.
We got a plan, right, guys?
They need our help.
Ekranizacja Fantastycznych Zwierząt ma być trochę poważniejszym dziełem niż cały cykl o Harrym Potterze, według słów reżysera Davida Yatesa. W filmie nie pojawią się żadni dziecięcy bohaterowie. Przynajmniej tak twierdzi Rowling, która w Fantastycznych Zwierzętach debiutuje w roli scenarzystki. Nie będzie też chyba dla was niespodzianką, że planowane są dwie kolejne części Fantastycznych Zwierząt. Jak będzie? Zobaczymy. I to już wszystkie ciekawostki o świecie Harry'ego Pottera, jakie dla was przygotowaliśmy. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału i polubieniu fanpage'a na Facebooku. Do usłyszenia.